A przed budynkiem muzeum, zobaczcie, co stoi. Pomnik radia Sonatina z 1957 roku. Można sobie tu siąść, zrobić zdjęcie. Jakbyście przyjechali, to tu jest parking dla odwiedzających. 4 miejsca. A tutaj logo. Logo Diora. I tak wygląda muzeum. Tu stoi przed budynkiem muzeum taki sejf. Nie wiem, o co z nim chodzi. Może spytam przewodnika, jak nie zapomnę. Taki wielki sejf zadaszony daszkiem przeźroczystym. Ciekawe, o co chodzi. Tutaj mamy Królestwo Diory, czyli sala, w której są odbiorniki i nie tylko odbiorniki, bo telewizory, gramofony, magnetofony produkowane na rynek krajowy. Ja Wam teraz pokażę z bliska to wszystko, co tu jest zgromadzone, a potem przejdziemy do mniejszej sali, która jest za mną i która jest też bardzo, bardzo ciekawa. Tutaj mamy odbiorniki, które podczas odrestaurowania zostały tutaj obudowy zrobione z przeźroczystego materiału, więc można sobie zobaczyć, jak taki odbiornik lampowy jest skonstruowany w środku. Te lampy, wszystko jest widoczne. Z przodu pięknie zachowane fronty. Tutaj mamy no, taką, można powiedzieć, wieżę z lat 70., czyli radio zabudowane w szafce z głośnikami, szafka pod spodem jeszcze. Tutaj piękny gramofon z radiem. Typowe takie odbiorniki stołowe, w pięknym stanie wszystko naprawdę. Tu kolejny odbiornik lampowy z przeźroczystą ścianką, przez którą można sobie zajrzeć. Zresztą zobaczcie, jakie piękne i w jakim pięknym stanie są te urządzenia. Są oczywiście wszystkie ładnie opisane. Pani mi tu przez 20 minut opowiadała o Diorze, o historii, o mieście, o jakby też takich patentach, które powstały w Diorze i zostały stosowane w tych urządzeniach produkowanych przez Diorę. Także jak będziecie tu w muzeum, wejścia są o pełnej godzinie i wtedy po prostu wchodzicie sobie, jak się zbierze grupa osób, o pełnej godzinie, pani was oprowadza albo pan i opowiada o wszystkim, mają naprawdę świetną wiedzę. Tutaj telewizory od starszych po nowsze, zobaczcie, taki w miarę nowy. Mamy magnetowid Diory u góry i dwa jeszcze poniżej, takie z odkrytą kieszenią.
Tutaj mamy 50-tysięczny odbiornik z pilotem. To też jest patent Diory. Pilot na przewodzie o długości 5 metrów. Można sobie tutaj regulować kontrast, jasność chyba i głośność. Już nie pamiętam dokładnie, ale piękna sprawa. Kolejny odbiornik telewizyjny, tym razem już z pilotem, no takim można powiedzieć, jakie znamy, czyli na podczerwień. Wieża Diory w szafeczce takiej, można powiedzieć, firmowej, zaszklonej, przeszklonej. No i kolejne mini wieże. Taka mini wieża, która była obiektem westchnień w ludzi, w młodzieży, jak byłem młody. Czyli taka z kasetą wkładaną nie w kieszeń, tylko tak od zewnątrz. Kolejna piękna wieża i kolejna piękna wieża. Tutaj mamy odbiorniki z gramofonem. Zresztą chyba nie muszę Wam opowiadać, co jest czym. Na tej ścianie też piękne różne odbiorniki. Taki Chronos stał u mnie w kuchni wiele, wiele lat. Mam go teraz, będę odrestaurowywał. Piękne sprzęty w pięknym stanie. Kolejne są tutaj do muzeum, z tego co pani mówiła. Pojawiają się kolejne egzemplarze. Są wyławiane z różnych miejsc. Tu są opisy, możecie sobie przeczytać, co jest czym. Wszystkie eksponaty są opisane. Te radia grają pięknie. Kwadrofoniczny Cezar. Rzadki egzemplarz. Te kwadrofoniczne się zdarzają czasami gdzieś w sprzedaży, ale Cezara dawno nie widziałem. I gra ładnie. Natomiast tutaj różne, różne odbiorniki, zarówno lampowe, jak i już później tranzystorowe. Pełny naprawdę przegląd tego, co Diora produkowała. Mamy zestawy takie z lat 70. chyba, 60. Tak, 60. i 70. Radioodbiorniki z gramofonami na czarne płyty winylowe. Tego też sporo było. Piękna sprawa. Tutaj mamy jeszcze kolejne odbiorniki, starsze troszkę. Jak widać, wszystkie w pięknym stanie. I jeszcze jeden. Natomiast ta sala, z której wchodziłem, to jest sala ze sprzętem produkowanym na eksport, który jest bardzo rzadko spotykany u nas i zaraz Wam pokażę. Tutaj jest słynna wieża, kolejna kolumny Diory oczywiście, kolejny zestaw wieżowy i kolejne. Zobaczcie na kolor tych frontów. To też jest patent diorowski, z tego co pani mówiła. Pracownik Diory wymyślił ten kolor frontów. On jest inny od tych srebrnych, to jest taki bardziej złotawy. A tu jest kieszeń wysuwana, też obiekt westchnień.
Pięknie wszystko opisane. Możecie sobie przeczytać, jak zrobicie stop klatkę. No i tu wieże, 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 duże wieże, małe wieże i kolejna. A po tej stronie, zobaczcie, są urządzenia produkowane na eksport pod innymi markami. Tutaj jest Lira, która była produkowana na eksport i to jest ten samo urządzenie, które jest tam, tylko jest zmieniony układ. Radio jest po tej stronie, a gramofon po tej stronie. Tutaj mamy wieżę pod marką HiFi Vox, Elizabeth, która się nazywa Brandt, wieża pod marką Tekko, tutaj Bruna, czy Bruns, bo Bruna, Vela, Continental Edison i Thomson. Diora produkowała dla Thomsona, pod marką Thomsona. Kolejny brand i tutaj Brighton, a tam kolejna Vela. Także naprawdę piękna, piękna ekspozycja, wszystko pięknie opisane. Tutaj widać dobrze. Ale tak jak mówię, oprócz tego pani, która tutaj oprowadza, bardzo, bardzo ciekawie opowiada o tym i dużo ciekawostek poznałem dzięki niej o Diorze, o których nie wiedziałem. Także polecam, jak będziecie na Dolnym Śląsku, to przyjedźcie koniecznie do Dzierżoniowa. Oczywiście w muzeum jest sporo też ekspozycji dotyczących samego miasta. Ja Wam tak w skrócie pokażę. Nie będę opowiadał, bo nie wiem, ale jak będziecie, to pani przewodniczka Wam o wszystkim opowie. Jest naprawdę, ekspozycja jest bardzo ładna i bardzo fajnie to wygląda. Ale z tego, co pani mówi, to większość odwiedzających chce oczywiście do ekspozycji dotyczącej Diory. Przede wszystkim to jest główny punkt zainteresowań osób, które tu przyjeżdżają. Ale muzeum całkiem fajne i dużo ciekawych rzeczy oprócz samej Diory tutaj mamy. Proszę bardzo. Ja bardzo się cieszę, że tu przyjechałem i że zobaczyłem to na własne oczy. Wam też bardzo polecam. Jak będziecie na Dolnym Śląsku, to koniecznie wybierzcie się do Muzeum Miasta Miejskiego Dzierżoniowa, gdzie jest między innymi właśnie ekspozycja związana z Diorą.
Nalać wody.